W sztabach trwają ostatnie przygotowania, związane nie tylko z liczeniem puszek. Każdy, kto odwiedzi Dalekowschodnie Centrum Kulturalno-Sportowe, może wziąć udział w takich zajęciach.
Będzie aikido, judo, jiu-jitsu, karate, kenjutsu, będą pokazy sztuk walki, będzie joga.
I nauka tej sztuki wyczarowywania z papieru kwiatów. Ale najwięcej atrakcji w centrum. Na scenie wystąpią między innymi Arka Noego, Ira, Kasia Kowalska i Justyna Steczkowska. Wcześniej bieg Policz się z cukrzycą i masa krytyczna. Cel? Pobić ubiegłoroczny rekord i zebrać więcej niż czterdzieści milionów złotych.
Tym razem chcemy wesprzeć te kilkanaście specjalistycznych klinik onkologicznych, które dokonują ostatecznej diagnozy, a później rozpoczynają leczenie dzieci z chorobami nowotworowymi.
Zbiórka już trwa w internecie. Można wylicytować zamek, parowóz, lot F szesnaście lub występ w jednym z odcinków serialu Ojciec Mateusz. Nietypową propozycję złożył też burmistrz Bemowa.
Licytować będziemy i lot awionetką ze mną, czyli burmistrzem dzielnicy, dookoła.